Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę, jak samemu uwarzyć domowe piwo. Pierwszym i podstawowym składnikiem piwa jest słód. Mam tutaj słód pilzneński. trzy kilogramy potrzebujemy do naszego przepisu i słód powinien być już ześrutowany. Będzie nam potrzebny garnek, w którym będziemy prowadzić proces zacierania oraz chmielenia. I tutaj potrzebujemy piętnastolitrowy garnek. Jeśli nie macie, można by próbować też w dwóch mniejszych. Najważniejszym przyrządem do całego procesu będzie termometr z sondą. Najlepiej taki termometr elektroniczny, można go niedrogo kupić, a właściwie jest on nam niezbędny. Na wstępie powiem, że wszystkie naczynia, przyrządy i to, z czym będzie mieć kontakt brzeczka na piwo, musimy to wszystko zachować w czystości i sterylności. Najlepiej wszystko odkażać środkami takimi jak na przykład pirosiarczyn sodu czy potasu, aby nie zakazić nastawu. Zaczynamy od wlania do garnka wody w ilości dziesięć litrów. Włączamy grzanie, wkładamy termometr i podgrzewamy na razie do pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Kiedy temperatura wody osiągnie pięćdziesiąt pięć stopni, wsypujemy słód. Warto to przemieszać, aby tutaj się, e, nic nie zbrylało. Przykrywamy i teraz będziemy wykonywać proces, jakim jest zacieranie. Zacieranie polega na przekształceniu skrobi w cukry, które mogą przefermentować w alkohol. Podgrzejemy do temperatury sześćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu trzech stopni Celsjusza i w tej temperaturze przez pół godziny będziemy przytrzymywać, e, nasz słód. Jest to tak zwana przerwa maltozowa, w której skrobia scukrza się i przekształca się w maltozę. Co jakiś czas warto przemieszać, aby temperatura zwiększała się równomiernie.
Kiedy temperatura osiągnie sześćdziesiąt trzy stopnie Celsjusza, zmniejszamy grzanie, tak aby temperatura się ustabilizowała i utrzymujemy w tej temperaturze przez trzydzieści minut. Minęło piętnaście minut. Temperatura w miarę się utrzymuje, nawet nie dogrzewam. Tutaj mam drugi termometr. No, około sześćdziesięciu trzech stopni, tak żeby nie schodziło raczej poniżej sześćdziesięciu dwóch. Minęło trzydzieści minut. Włączamy ponownie grzanie i podgrzewamy do temperatury siedemdziesiąt dwa stopnie. I w tej temperaturze będziemy przetrzymywać, e, nasz słód przez kolejne trzydzieści minut. Jest to przerwa dekstrynująca, która wpłynie w dużym stopniu na słodowy aromat późniejszego piwa. Temperatura osiągnęła siedemdziesiąt dwa stopnie Celsjusza. Wyłączam grzanie i pilnuję, aby temperatura się utrzymywała przez trzydzieści minut. Po upływie trzydziestu minut ponownie włączamy grzanie i podgrzewamy do temperatury siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza w celu dezaktywacji enzymów. Lepiej upłynni nam się zacier i słód będzie lepiej oddawał płyn, będzie mniej kleisty. Po osiągnięciu siedemdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza zostawiamy tak na pięć minut, aby dezaktywować enzymy. Kolejnym krokiem jest zlanie tego płynu, naszego zacieru, oddzielenie go od młuta, czyli pozostałości po słodzie, i wysładzanie, czyli wypłukiwanie resztek cukrów i smaku z młuta. W warunkach amatorskich, kiedy nie mamy specjalistycznego sprzętu, możemy to zrobić taką metodą uproszczoną na sitku, po prostu na sitku czy na durszlaku, odcedzając nasz zacier. Odsączamy to, co nam zostało w środku jeszcze w garnku. Tutaj mamy nasz zacier, którego udało się uzyskać osiem litrów. A tutaj są pozostałości. I co teraz z tym będziemy robić? Będziemy robić wysładzanie, czyli będziemy zalewać to wodą i wypłukiwać to, co jeszcze w tym słodzie, w tych pozostałościach zostało. W tym celu będziemy zalewać wodą o temperaturze około siedemdziesięciu pięciu stopni i ponownie odcedzimy płyn. Wlewam tutaj cztery litry wody.
W warunkach bardziej profesjonalnych nie powinno się odsłaniać młuta, czyli tego ziarna, tych pozostałości, a powinno się to robić w ten sposób, że zlewamy po prostu przy pomocy kranika, który jest na dole garnka czy tam innego pojemnika, a do góry wlewamy tylko wodę. Natomiast w warunkach takich bardzo amatorskich jest to dość trudne do zrobienia, nawet jeśli ktoś ma wiadro z kranikiem, to lubi się to zatykać. Tak więc ja ponownie odcedzam płyn. Mamy tutaj około dwanaście ponad litrów i jeszcze gdzieś tak do trzynastu, no ponad trzynaście żeby było. Jeszcze zaleję młuto ponad litrem wody. Także robię takie podwójne wysładzanie. Mamy tutaj naszą brzeczkę z powrotem w garnku. Jest już oczyszczona z części stałych, z młuta. I teraz będziemy ją gotować, aby przygotować ją do chmielenia. Celowo mamy teraz bardzo dużo w garnku płynu, dlatego że będziemy gotować brzeczkę przez około godzinę i przez ten czas dużo wody odparuje. Dlatego, aby ostatecznie uzyskać dziesięć litrów piwa, musimy tego płynu mieć na początku znacznie więcej. W moim przypadku jest to ponad trzynaście litrów, czternaście może. Trochę nam odparuje, trochę też później odejdzie z tymi osadami, tak aby ostatecznie uzyskać dziesięć litrów piwa. Brzeczka nam się podgrzewa. W międzyczasie powiedzmy sobie dwa słowa o chmieleniu. Mam tutaj chmiel granulowany, suszony i na dziesięć litrów piwa będziemy potrzebować około piętnaście gramów chmielu. Najlepiej użyć chmielu w dwóch odmianach, aromatycznej i goryczkowej, i podzielić sobie jakoś na dwie części. Od proporcji będzie zależał smak, albo można też zrobić prostszym sposobem, dzieląc chmiel po prostu na dwie części, te piętnaście gramów. I ja tak robię. Mam tutaj chmiel lubelski, aromatyczny. Będę gotował przez godzinę dziesięć gramów tego chmielu od początku, a po czterdziestu pięciu minutach, czyli piętnaście minut przed końcem, dorzucę jeszcze pozostałą część, czyli te pięć gramów dla aromatu. Dlatego, że im dłużej gotujemy, tym bardziej ucieka aromat tego chmielu, bardziej uwydatnia się goryczka i dlatego warto podzielić i chmielić na dwa razy. Kiedy brzeczka zaczyna się gotować, zmniejszamy grzanie i bardzo ostrożnie dodajemy chmiel na goryczkę. Bardzo ostrożnie, bo lubi wykipieć, jak się wrzuci dużo od razu.
I w ten sposób na małym ogniu gotujemy przez godzinę, z tym, że po czterdziestu pięciu minutach będziemy dodawać kolejną część chmielu. Na razie gotujemy bez, bez przykrycia, aby odparowały niekorzystne aromaty. Po czterdziestu pięciu minutach dodajemy drugą część chmielu na aromat. Możemy teraz lekko przykryć, ale zostawić jednak lekko uchyloną pokrywę, aby niekorzystne aromaty od, odpłynęły, ale też nie za dużo, żeby nam trochę tego aromatu zostało. I po godzinnym gotowaniu wyłączamy grzanie i musimy poczekać, aż nasza brzeczka ostygnie. Nasza brzeczka już ostygła. Zobaczmy, jak tam z temperaturą. Mamy dwadzieścia dziewięć stopni już. Temperatura dość spadła, a stopniowo się jeszcze będzie wychładzać. Teraz warto zmierzyć poziom cukru przy pomocy balingometru, cukromierza. Próbka musi mieć dwadzieścia stopni Celsjusza, więc trochę trzeba ją będzie schłodzić, ale zmierzymy, ile mamy cukru. Będziemy na tej podstawie mogli oszacować mniej więcej, ile procent będzie miało piwo alkoholu. Pobiorę tutaj do menzurki, tak po prostu ona jest zdezynfekowana. I teraz tą próbkę musimy schłodzić do dwudziestu stopni Celsjusza. Schłodziłem próbkę w zimnej wodzie, ma dwadzieścia stopni, możemy zrobić pomiar. Cukromierz nam wskazuje dwanaście B L G. Potrzebne nam są drożdże do piwa. Ja mam tutaj takie drożdże aktywne, suche i musimy je wcześniej uwodnić w stu mililitrach wody o temperaturze około trzydziestu stopni. Wymieszamy i odstawiamy na, no tak, dwadzieścia minut do pół godziny, aby drożdże się uwodniły przed dodaniem do nastawu. Używam tutaj drożdży do fermentacji górnej. Górnej to znaczy w wyższych temperaturach. Są też drożdże w fermentacji dolnej, czyli fer-, do fermentacji gdzieś tam w pi-, w piwnicy w niższych temperaturach, ale raczej lepiej na początek zacząć od górnej fermentacji. Teraz, zanim jeszcze dodamy drożdże, musimy naszą brzeczkę napowietrzyć. Więc mieszamy po prostu intensywnie przez minutę, dwie, aby natlenić, e, płyn, aby drożdże mogły lepiej wystartować.
I dzięki temu drożdże będą miały lepsze warunki do tego, żeby ruszyć z fermentacją. Po dwudziestu pięciu minutach drożdże nam się uwodniły. Widać lekką pianę na powierzchni. I teraz możemy je dodać do brzeczki. Wymieszamy. Zakładamy pokrywę z rurką fermentacyjną. Pokrywę też warto zdezynfekować wcześniej. I odstawiamy pojemnik do fermentacji w ciepłe miejsce, około dwudziestu stopni, chyba że ktoś ma drożdże do fermentacji dolnej, no to może być niższa temperatura.